Z jakich atrakcji na statku możesz korzystać w cenie biletu? Po pierwsze, restauracje i bufety. Podczas rejsu można skorzystać z różnorodnych opcji jedzenia, w tym bufetów, restauracji i stołówek. Posiłki w głównych jadalniach zazwyczaj są wliczone w cenę rejsu. Baseny i jacuzzi. Statki wycieczkowe często posiadają różnorodne baseny, w tym baseny główne na pokładzie oraz mniejsze baseny na innych poziomach. Jacuzzi również są dostępne dla gości. Oczywiście tutaj też mamy bardzo często całe aquaparki. Atrakcje na pokładzie. Na statkach znajduje się wiele atrakcji, takich jak minigolf, boiska sportowe, symulatory fal, ścianki wspinaczkowe, właśnie parki wodne i wiele, wiele innych, z których można oczywiście korzystać za darmo. Aby poznać magię rejsów wycieczkowych, zapraszam na stronę darmowe podróże kropka p l.